Dzień dobry, dzień dobry. Pytania takie jak jaka gitara dla mnie, jaki kształt korpusu dla mnie, Dreadnought, Grand Auditorium, OM, Jumbo, jest tego cała masa w zasadzie. Ja jestem Dawid i w dzisiejszym filmiku postaram się odpowiedzieć na parę pytań, parę zagwozdek, których ja jako handlowiec się bardzo często spotykam. Więc mamy dzisiaj ze sobą kilka kształtów korpusu. Będzie to Dreadnought, Jumbo i OM. I postaram się jakby odpowiedzieć sobie na pytanie, co jest dla Ciebie lepsze. Powiem, co ja lubię, czego ja personalnie lubię. Także serdecznie zapraszam. Mamy przed sobą chyba najbardziej popularny kształt korpusu gitary akustycznej, jest to Dreadnought. Najczęściej stosowany raczej w grze akordowej i w tak zwanym flat pickingu. Co ciekawe, korpus zaprojektowała marka Martin, jeśli dobrze pamiętam, w 1934 roku. I stał się wówczas wzorem dla wszystkich jakby producentów gitar akustycznych. Bardzo dobrze sprawdzi się w każdym stylu muzycznym, jednak najczęściej spotykany chyba w country i w bluegrassie. Kolejny kształt korpusu to Jumbo i jak sama nazwa wskazuje, jest to gitara o bardzo potężnym, zrównoważonym dźwięku. Bardzo dobry wybór dla gitarzysty rytmicznego, więc gitarzyści solowi powinni w sumie poszukać innego instrumentu, natomiast tak czy inaczej jest to gitara, którą warto rozważyć.
Następny kształt korpusu w naszym zestawieniu jest to OM. Bardzo dobry wybór dla gitarzysty fingerstyle'owego, niekoniecznie dla kogoś, kto gra zwyczajnie akordami. No i to jest chyba mój ulubiony kształt, bo sam jestem gitarzystą, który gra od kilku ładnych lat, jak nie kilkunastu, fingerstyle, więc to będzie mój wybór. Przekonamy się, czy jest to też wybór i wasz. I taka nasza wisienka na torcie, czyli gitara barytonowa. W tym przypadku również pudło jumbo, natomiast już jak widać bez cutawaya. Jak dla mnie jest to chyba model, który przeznaczony jest raczej tylko dla solistów, najbardziej instrumentalnych i dla ludzi, którzy poszukują niskich rejestrów czy niskich częstotliwości w gitarze.